Witam, pokażę Wam, jak zmontowany jest opornik jeden dziewięć T D I na pompie. Więc tak, pierwsze co powinniśmy zrobić, to wziąć osłony z y, kablu do ko-, kostki od pompy paliwa. Diagnozujemy pin drugi i trzeci. W moim przypadku i we waszym przypadku będzie to kabel zielono-biały, zielono-biały i szaro-zielony. Pod obojętnie który z nich wpinamy opornik, który jest tutaj w celu, tak zabezpieczony koślawo w celu testów prowadzonych. Prowadzimy dwa kable na kablu przez uszczelkę do kabiny, która znajduje się pod tunelem tutaj. I kable łączymy w kabinie pod przycisk. Już Wam pokażę. Oto taki sposób poprowadziłem kable spod uszczelki. Wyprowadziłem je tutaj, widać idzie kabel tu. Zaizolowany tam jest w środku. Prowadziłem te kable, zdejmując plastik od spod kierownicy, rozbierając tunel. Kabel przeprowadziłem w tunelu tutaj i umiejscowiłem go w miejscu obecnym tutaj. Zalecam najbardziej yy, włożenie opornika na początku trzysta dziewięćdziesiąt ohmów, gdyż jest on taki neutralny, wszystko w zależności od waszego samochodu. Czy wam wywali świece żarowe, jak dacie czterysta dwadzieścia, to jest już większa moc, więcej da paliwa wtedy, no ale może wam wywalić świece żarowe, nie? Nie ma takiego filmiku na YouTubie, dużo osób pisze, że się nie da na, na kostce dziesięciopinowej. I też mam przepływkę z Boscha i normalnie to wszystko mogłem zrobić, nie podłączałem jakąś, y, szeregowo. Tylko po prostu wpiąłem go, nie? No. Nie trzeba tam robić, jak jest napisane drugi wpin przed kostką i drugi wpin za kostką, tylko wystarczy po prostu przed kostką, y, zdiagnozować drugi i trzeci pin. Yy, no, mówiłem tam jakie to kolory. Zdejmujemy izolację, wlutowujemy się w nich, zabezpieczamy to, prowadzimy kabel do kabiny, bo najlepsza praca to jest pod przyciskiem. Zrobiłem już tysiąc kilometrów i zmieniłem właśnie teraz na czterysta dwadzieścia. I powiem, że nic się nie dzieje, nie używam go ciągle, tylko nie wiem, w jakichś sytuacjach, nie wiem, wyprzedania czy coś w tym stylu. No takiego nie jest ta moc, jaką piszą ludzie, że dwadzieścia koni, tylko delikatny przyrost mocy jest. Ja wiem, że to jest szkodliwe dla samochodu, to jest każdego decyzja, decyzja liczy się z komentarzami negatywnymi. No ale po prostu są ludzie, którzy chcą co zrobić, nie stać ich na soft. A ja mówię, znaczy w moim przypadku to nic, nic nie robiło złego. Pokażę wam, jak to działa. Opornik jest w dół, jest włączony. Odpalamy samochód.
I widzicie, patrzcie na obrotomierz. Teraz jest bez opornika. Z opornikiem delikatnie obroty skaczą, samochodu nie trzęsie. No teraz wyłączę opornik. Damy tysiąc pięćset obrotów. No tysiąc czterysta pięćdziesiąt. Opornik i skacze, patrzcie. Wyłączam opornik. Obroty spadają i nic się nie dzieje. Wszystko jak w najlepszej normie. Jeszcze raz załączę opornik i go wyłączam. Wszystko jest w dobrej normie, nic się nie psuje. To jest moje zdanie. W moim silniku jest to silnik jeden dziewięć T D I, dziewięćdziesiąt koni, oznaczenia silnika A G R na pompie i bez dwumasy. Nic nie zgrzyta, wszystko jeździ. Dziękuję, pozdrawiam. I robicie to na swoją odpowiedzialność. Ja do niczego nie zmuszam i nic wam nie obiecuję. Pozdrawiam.